W obecnym wykładzie zajmiemy się zagadnieniem upadku pierwszego człowieka, czyli grzechem Adama oraz konsekwencjami zarówno dla niego samego, jak i dla nas wszystkich. Bóg stworzył człowieka jako istotę wolną, czyli jako istotę zdolną do dokonywania wyborów, zdolną do tego, by kształtować swój własny los. Bóg najlepiej zna to, co przez niego zostało stworzone. I On wyznaczył człowiekowi drogę wiodącą do rozwoju. Tą drogą było przyjacielskie zaufanie Bogu i życie w wielkiej przyjaźni ze swoim Panem. Bóg pouczył człowieka, w jaki sposób miał kształtować swój los, jak miał postępować, aby dojść do szczęścia. Stwórca ostrzega człowieka, poucza go, mówiąc: z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać, według upodobania, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. Ten nakaz Boży nie może być rozumiany dosłownie jako zakaz spożywania owoców z jakiegoś konkretnego drzewa. Zakaz ten jest symbolem pewnych wskazań, jakie dał Bóg człowiekowi w trosce o jego rozwój. Jak potoczyły się dalej losy człowieka? Otóż za podszeptem szatana, nazwanego przebiegłym wężem, w człowieku pojawia się zwątpienie. Czy rzeczywiście Bóg pragnie jego dobra? Czy to, co mu powiedział, co mu nakazał, wyrażało troskę o niego, miłość do niego? Pierwszego człowieka nachodzi myśl, by zbudować swoją wielkość, swoje szczęście, by realizować siebie z pominięciem wskazówek Bożych, tak po swojemu, według własnego uznania. I przekracza przykazanie Boże. Schodzi z tej drogi, jaką Stwórca mu wyznaczył do pełni, do wielkości, do szczęścia. Upadek pierwszych rodziców, opisany w Księdze Rodzaju, ukazuje nam, czym jest w swej istocie grzech. Jest on zniszczeniem przyjaźni z Bogiem, bo człowiek traci ufność, traci zaufanie do Boga w tym znaczeniu, że zaczyna się zastanawiać nad faktem, czy przykazania Boże, jego wskazania są wyrazem troski o jego dobro. Człowiek wybierający grzeszną drogę życia dochodzi do wniosku, że chyba Bóg nie chce dobra, że przykazania są tylko krępowaniem jego wolności.
Grzeszny czyn polega na tym, że człowiek wybiera to, co według jego mniemania zapewni mu szczęście, zapewni mu radość, wielkość. Decyduje się zatem na postępowanie, które uznaje za najkorzystniejsze dla siebie. Na przykład kradnie, krzywdzi innych, bo sądzi, że to da mu jakąś radość, swoiste szczęście. Człowiek dąży do wielkości przez robienie takiej czy innej kariery, uważa, że w ten sposób zdobędzie pełnię. Ten wolny człowiek potrafi kształtować swój los, swoją drogę życiową, albo opierając się na przykazaniach Bożych, albo też kształtując swoje istnienie, swój los według własnego upodobania. Człowiek może kształtować swoją przyszłość, opierając się na własnym rozeznaniu, na własnym osądzeniu, co będzie dla niego najlepsze, co będzie dobrem lub złem. W swych grzesznych wyborach człowiek najczęściej wybiera dobro bardzo egoistyczne i bardzo krótkotrwałe. Wybiera chwilowe przyjemności, chwilowe zaspokojenie swoich pragnień. Przy tym nie liczy się z dobrem innych, ani też nie liczy się z wiecznością. W rezultacie zamiast pełnego, trwałego szczęścia znajduje niedosyt, rozgoryczenie, spostrzega, że się myli. Tak więc pierwszy człowiek zwiedziony przez szatana utracił ufność, stracił zaufanie do Boga. Wydawało mu się, że Bóg jest Bogiem zazdrosnym, że Bóg, jak szatan mówi pierwszemu człowiekowi, obawia się, że stworzony przez niego człowiek stanie się jego konkurentem, że zagrozi jego wielkości. Szatan mówi do niewiasty, że jeżeli zerwie zakazany owoc, na pewno nie umrze. Mówi, na pewno nie umrzecie, ale Bóg wie, że jeżeli zjecie owoc z tego drzewa, otworzą wam się oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. Pierwszy człowiek chciał się stać wielkim jak Bóg, ale bez Bożej pomocy, z pominięciem przyjaźni Bożej.